Międzynarodowy Festiwal Teatrów Tańca Scena Otwarta po raz czwarty zagościł w Centrum Sztuki Mościce. Zainaugurował go izraelski zespół Kamea Dance Company spektaklem do kantaty Carmina Burana Carla Orffa z choreografią Tamira Ginca. Trzynastu tancerzy celebrowało młodość, radość i pokazywało piękny ruch w ekscytującym widowisku. We foyer odbył się wernisaż wystawy Joanny Braun zatytułowany W hołdzie Pinie Bausch. Zafascynowana osobowością Piny Bausch i jej teatrem tańca autorka ukazała w impresjach rysunkowych, plastycznych stopklatkach sceny ze spektaklu Café Miller. Tworzą one nową opowieść o życiu intymnym kobiety, jej odczuwaniu ciała, relacjach międzyludzkich i procesie umierania. Drugiego dnia festiwalu Narodowy Teatr ze słowackich Koszyc zaprezentował spektakl Chaotika, opowiadający o kruchej i skomplikowanej relacji między kobietami i mężczyznami, między jednostką a grupą. Szczególna biała sceneria symbolizująca wieczność z zakrzywioną płaszczyzną podłogi ukazała, jak trudno znaleźć w życiu i w związkach balans. Choreograf spektaklu Pal Frenak poddał małżeństwo wnikliwej analizie. Tancerze obrazowali stereotypy oraz charakter kobiecości i męskości w dwudziestym pierwszym wieku. Jubileusz czterdziestolecia świętował Polski Teatr Tańca z Poznania. W spektaklu czterdzieści norweski choreograf Jo Strømgren w przewrotny sposób spersonifikował teatr do życia kobiety. Od momentu jej przyjścia na świat w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim do rocznicy urodzin w dwa tysiące trzynastym. Cztery prezentowane dekady są odbiciem czasu zwątpień, nadziei, zmagań, wyborów i nieprzewidzianych wydarzeń, którymi kieruje heroiczna żądza życia i chęć przetrwania. W wędrówce po chaotycznej Europie bohaterce spektaklu udaje się w końcu znaleźć kompromis pomiędzy własnymi ambicjami i wymuszonymi okolicznościami. Spektakl poprzedził wernisaż wystawy zatytułowanej Instynkt, będącej finałem konkursu fotograficznego, na który czterdziestu sześciu autorów nadesłało trzysta dwadzieścia jeden prac. Jury w składzie Wojciech Druszcz, Andrzej Dudziński, Bogusław Hynek szukało wśród nadesłanych fotografii takich, które najlepiej ujawniają fotograficzny instynkt. Laureaci odebrali statuetki oraz nagrody pieniężne ufundowane z Funduszu Popierania Twórczości imienia Andrzeja Szczypiorskiego przy Stowarzyszeniu Autorów ZAiKS.
Jednym z wiodących teatrów tańca w Polsce jest gdański Dada von Bzdúlow, a ich nowy spektakl siedemnaście tańców o czymś to siedemnaście zabaw z konwencjami, popkulturą, sztuką współczesną i kinem. To także trzy bardzo udane kreacje, nie tylko taneczne, ale również aktorskie Anny Steller, Katarzyny Chmielewskiej i Leszka Bzdyla. Centrum Sztuki Mościce przygotowała również w ramach festiwalu Scena Otwarta propozycje dla dzieci i młodzieży. Spektakl taneczny Magia Baletu w wykonaniu uczniów Ogólnokształcącej Szkoły Baletowej imienia Ludomira Różyckiego w Bytomiu był połączeniem tańców w różnych technikach. Wielość, różnorodność prezentacji utworzyła kalejdoskop, w którym można było zobaczyć wariacje i duety z klasycznego repertuaru baletowego oraz układy tańca współczesnego i ludowego w wykonaniu najmłodszych tancerzy. Niewątpliwie z największym zainteresowaniem i entuzjazmem spotkał się spektakl Preludium Słowiańskie, dzieło trzech zespołów Art Color Ballet, Wataha The Slavic Drummers i grupy wokalnej Strojone. Art Color Ballet łączy malarstwo na ciele, muzykę oraz taniec. Wataha eksperymentuje z różnego typu instrumentami perkusyjnymi. Strojone łączą w śpiewie tradycję, ludowość z tym, co dotyka człowieka współczesnego. Preludium Słowiańskie to spektakl muzyczny sięgający do korzeni kultury Słowian. Przybliża widzowi barwny i bogaty świat archetypu kultury słowiańskiej, pełnej magii, dzikości i osobliwości. Językiem opowieści jest tu muzyka i taniec oraz symbolika przyrody zaklęta w czterech porach roku.
Bardzo ciekawe widowisko, połączenie, połączenie tańca i efektów wizualnych, muzyki.
Sceneria tego wszystkiego, atmosfera, no i perkusiści to już jest majstersztyk w najwyższym wydaniu, zgranie, wszystko, no coś fantastycznego. Jestem pod dużym wrażeniem.
Kostiumy, muzyka, e, no i taniec. Naprawdę wszystko było dopięte na ostatni guzik.
Dzisiejszy spektakl był bardzo widowiskowy i rzeczywiście robił e, duże wrażenie. Podobał mi się rzeczywiście.
Bardzo pozytywnie odbieram, tym bardziej, że mam trochę do czynienia z tańcem, co prawda nie teatrem tańca, bo bardziej takim tańcem latynoskim. I naprawdę co roku czekam, aż, aż po prostu to wydarzenie będzie.
Hiszpański zespół Dances Compania wypełnił sobotni wieczór spektaklem Spy Flash, składającym się z dwóch części, Ni Espioi i Flash Deluxe. Choreografem spektaklu Flash Deluxe jest Itzik Galili, dyrektor artystyczny zespołu Galili Dance i dyrektor artystyczny Dance Group Amsterdam, który tworzy i pracuje dla wielu słynnych teatrów tanecznych w Europie i na świecie. Prace Galilego w uderzający sposób potrafią ukazać taniec w wielu aspektach, a przy tym wzbudzić głębokie emocje. Kluczową rolę w jego spektaklach odgrywa światło. Galili tak o tym mówi. Światło to poezja, może definiować osobowość, rozróżniać zimno od ciepła. Poprzez swą magię może dotknąć naszego wewnętrznego ja, nieustannie ustalając lub zmieniając nasz punkt widzenia. Nieodzowną częścią każdego spektaklu były spotkania twórców, choreografów, tancerzy z publicznością, na których artyści dzielili się doświadczeniami, emocjami i pracą zawodową. Były one także okazją do zadawania wielu pytań i dyskusji na wszelkie tematy. Centrum Sztuki Mościce w ramach festiwalu Scena Otwarta zorganizowało warsztaty krytyki tańca, które poprowadziła Julia Choczyk. Celem warsztatów było zapoznanie uczestników z tym, jak czytać i analizować sztukę tańca współczesnego, a także przekazanie podstawowej wiedzy niezbędnej do opisu współczesnych zjawisk w teatrze tańca. Make Move to konkurs, którego celem było dostrzeżenie i nagrodzenie talentu choreograficznego młodych ludzi. Dawał on początkującym choreografom szansę na zaistnienie i prezentację przed znaczącymi postaciami polskiej sceny tanecznej oceniającej prezentację.
Nagrodami w konkursie były kursy mistrzowskie umożliwiające dalszy rozwój oraz gruntowanie pozycji w świecie tańca. Jury w składzie Zofia Rudnicka, Elżbieta Szlufik-Pańtak i Witold Jurewicz wręczyli statuetki oraz nagrody pieniężne ufundowane z Funduszu Popierania Twórczości imienia Andrzeja Szczypiorskiego przy Stowarzyszeniu Autorów ZAiKS. Po raz pierwszy w Mościcach odbyły się warsztaty tańca współczesnego o charakterze integracyjnym. Zajęcia doskonalące umiejętności techniki tańca współczesnego dla młodzieży, w tym osób pełnosprawnych oraz niesłyszących i niedosłyszących, prowadzone przez polską tancerkę i choreografkę Iwonę Pasińską i zakończone produkcją spektaklu. Międzynarodowy Festiwal Teatrów Tańca Scena Otwarta prezentował blisko dwustu artystów. Spotkali się w jednym miejscu twórcy z różnych stron świata, amatorzy i zawodowcy, mistrzowie i uczniowie. Oglądaliśmy popisy w choreografiach najsłynniejszych twórców świata, a także pierwsze udane kroki sceniczne początkujących. Scena Otwarta spełniła swoje zadanie, była świętem tańca dla twórców i oglądających, a spektakle były niespodzianką dla około trzech tysięcy widzów.